To nowe centrum logistyczne, które powstało w Bieruniu. Inwestorem jest włoska firma Sistema.
Generalnie obsługujemy branżę automotive. Naszymi głównymi klientami w tej chwili jest Fiat Auto Poland.
Pierwszy etap inwestycji związany z budową hali magazynowej i biur o powierzchni dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych jest już zakończony. Obecnie centrum logistyczne jest w trakcie wyposażenia. Włosi postawili w Bierunie nowe centrum głównie ze względu na sąsiedztwo potentata branży samochodowej.
Stąd właśnie ta lokalizacja, ta bliskość Fiata, odległość tysiąc dwieście metrów od bramy do bramy. Był to w tej okolicy, czyli okolicy Tychów i Bierunia, optymalny dla nas teren, dla naszej działalności o tak dużej powierzchni i tak blisko Fiata.
To pierwsza tak poważna inwestycja na terenie Bierunia od dłuższego czasu. W miejscu, które Włosi wybrali pod centrum logistyczne, w najbliższych latach powstaną kolejne hale magazynowe. Cała powierzchnia S M P Poland to siedemnaście i pół hektara.
Całość inwestycji to jest sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych magazynów plus około czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych dróg i pól odkładczych, plus bocznica kolejowa.
Pojawienie się tak dużego inwestora w Bieruniu otwiera przed miastem nowe horyzonty, a być może wkrótce w ślad za Włochami pojawią się kolejni, którzy zechcą w tym miejscu stawiać nowe zakłady.
Z roku na rok, a w zasadzie z miesiąca na miesiąc coraz więcej pojawia się tematów w samorządach. Zainteresowanie inwestorów jest dużo większe. Na chwilę obecną e, uaktualniamy jakby informacje dotyczące sfery geotechnicznej tych terenów e, i planowane są spotkania także, trzeba powiedzieć, przy udziale firmy Sistema Poland, która jakby wspiera i także pomaga, aby tych inwestorów tutaj sprowadzić.
Taki scenariusz możliwy jest dzięki odpowiedniej współpracy samorządów z inwestorami, a zdaniem przedstawicieli firmy Bieruń na tym polu spisuje się znakomicie.
Życzyłbym wszystkim inwestorom tak dobrej współpracy zarówno z, z gminą, jak i ze starostwem.
Nowe centrum logistyczne to także nowe miejsca pracy.
Minimalna liczba osób, która tu będzie na koniec inwestycji, to jest sto czterdzieści osób. sto trzy osoby planujemy zatrudnić na terenie magazynu jako osoby bezpośrednio produkcyjne. Reszta to będą osoby w działach takich jak personel, księgowość, zakupy. Będziemy też mieli tutaj dział badań i rozwoju, gdzie będą logistycy pracowali nad nowymi rozwiązaniami dla logistyki.
Całość inwestycji ma zostać zakończona w dwa tysiące trzynastym roku. Marcin Magiera, S B L dwadzieścia cztery.